Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. E, witam Was, moi drodzy, w czytaniach dotyczących końca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli zobaczymy, co będzie się działo u, e, u nas jako reprezentantów znaku Zodiaku w przeciągu najbliższych, powiedzmy, siedmiu tygodni, tak? Bo jeszcze nam zostało troszkę października, listopad oraz grudzień. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że jesteście zdrowi, że wszystko się układa, że jesteście bezpieczni. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, zapraszam do mnie. Chciałabym też wspomnieć, że będę na targach ezoterycznych w Gdyni, jeżeli będziecie chcieli się spotkać osobiście. Dobrze, myślę, że to wszystko. Zachęcam Was do komentowania, polubień, udostępniania oraz subskrybowania treści zawartych na tym kanale oraz, <clears throat> oraz subowania samego kanału. Dobrze, dzisiaj również pogoda umożliwia bycie na zewnątrz, więc korzystam ze słońca i przechodzę do czytań. Cześć zodiakalne bliźnięta. Zobaczymy, co szykuje dla Was Wszechświat w przeciągu tych najbliższych, powiedzmy, dwóch, dwóch i pół miesiąca. Zobaczymy, co jest Wam pisane wedle tarota Wadima Zelanda, Transurfing Rzeczywistości, tarot Przestrzeni Wariantów. Bliźnięta, październik, listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zasada transurfingu. Karta numer trzydzieści cztery i przeczytamy sobie u Zelanda, co miał na myśli. Zrezygnuj z zasady wahadła postępuj jak ja i zastąp ją zasadą transurfingu pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Pozwolenie sobie na bycie sobą oznacza akceptację siebie z całą swą niedoskonałością. Pozwolenie drugiemu człowiekowi na bycie innym oznacza zdjęcie z niego projekcji własnych oczekiwań. Ta uniwersalna zasada daje możliwość uzyskania wolności wewnętrznej i pozbycia się z życia całej masy wszelkiego rodzaju problemów.
Ok, zobaczymy, co ma Wam do powiedzenia tarot Boscha. Więc masz przede wszystkim być sobą, działać według siebie, postępować tak, jak Wam odpowiada to, a nie pod dyktando innych. Jednocześnie macie się wykazać też dużą tolerancją dla tego, jak, jakimi ludźmi są inni. Szóstka monet, karta dawania i brania, równowagi, empatii, partnerstwa, partnerskiego traktowania, podobnie jak i karta kochanków. Siła to może być takie docieranie się w związku, poznawanie się, może bliźnięta wchodzą w jakąś relację właśnie i się poznają. Może jesteście w relacji, która jest jeszcze na etapie ścierania się partnerów, docierania się, poznawania siebie nawzajem, w jakiś sposób sprawdzania się w różnych sytuacjach i egzaminowania. Tutaj też w tym okresie bardzo ważne będzie to, czy mm, sam się uczciwie rozliczasz ze swoimi kontrahentami i czy kontrahenci uczciwie rozliczają się z, z tobą. Mm, tutaj może chodzić w ciągu tych najbliższych tygodni o jakiś układ zawodowy, finansowy, yy, uczuciowy. Tak? Zobaczymy, co u bliźniąt. Na wejściu jest trójka buław, fajnie, karta ekspansji, rozwoju, nowych projektów, rozwijania tego, co już istnieje. Trójka buław daje możliwości wyważenia wręcz, bo to jest ogień, albo też otwarcia zamkniętych dotąd drzwi, ponieważ jest to karta brama. Ona zachęca do przyjęcia inicjatywy w jakiejś sytuacji. Co stoi na, Wam naprzeciw lub co stanowi wyzwanie. Rycerz buław to jest dużo ognia, dużo zapału, dużo odwagi. To może być zarówno czynnik wspierający Ciebie, jak i też utrudniający Ci pewne przedsięwzięcia, bo to może być jakaś konkretna osoba, która wchodzi Ci tutaj w paradę, lub też ktoś, kto Cię mobilizuje, motywuje. To może być osoba, z którą współpracujesz, to może być partner, partnerka, to może być osoba, z którą trzeba coś jeszcze wyjaśnić bądź ustalić. Giermek mieczy. Coś jest ukryte, coś jest, o, siódemka mieczy jako tło do tego, coś jest przed tobą zatajone. Ktoś być może nie był wobec ciebie uczciwy, jakby współpraca czy też relacja nabiera tempa, rozwija się, więc warto nadać jakimś tematom Głos, dać głos jakimś tematom, jakieś tematy przedyskutować i mm, ujawnić też, tak? Siedem mieczy. Mm. Giermek mieczy poszukuje prawdy, ujawnia prawdę, y, możliwe, że o czymś się tutaj y, dowiesz, y, co y, umożliwi Ci działanie, giermek buław, y, co też y, pozwoli Ci y, przyspieszyć y, pewne realizacje. Jejku, same, mm, sami rycerze, giermek, y, powietrze i ogień. Rycerz mieczy jako to, co dzieje się w Twojej głowie. W Twojej głowie dzieje się dużo. Koncepcyjnie, myślowo, intelektualnie. Rycerz mieczy jest um, intelektualnie pobudzony, mentalnie pobudzony. To jest ktoś dosyć niespokojny. To możesz być Ty, to może być Twoja energia w ciągu najbliższych tygodni, to może być ktoś z Twojego otoczenia lub też ktoś w oddaleniu, kto przynosi jakieś wieści, kto Cię o czymś informuje, kto w oddaleniu robi rzeczy, które, na które trzeba w jakiś sposób zareagować. Te karty mówią o Twojej reakcji, o Twojej aktywności, o Twoim też, o Twojej konieczności stawienia się gdzieś, wyjazdu gdzieś. Tu jest działanie, tu jest akcja, tu jest też wzięcie odpowiedzialności za coś, trójka buław. Rycerz buław może też mówić przy tych kartach, przy, rycerz, przy asie buław o romansie. Romans przez internet też się tutaj pokazuje, ale naprawdę zobacz, z kim masz do czynienia na serio. Naprawdę wykaż się jakąś wnikliwością, też racjonalnym spojrzeniem, bo tutaj chemia może być silna. To jest ten rycerz buław, tutaj jest as buław. Bardzo seksualne, sensualne karty, fizyczne karty, doznań fizycznych, rozkoszy wręcz powiedziałabym. Natomiast przy siódemce mieczy i przy giermku mieczy w obszarze ukrytych spraw może być tak, że masz do czynienia z kimś, kto um, nie traktuje relacji poważnie. Chodzi tutaj przede wszystkim o, o pobudzenie seksualne, um, o zabawę. Królowa kielichów to jest Twoja energia, więc jeśli szukasz czegoś na serio, drogi bliźniaku, to Mhm. Szukaj dalej po prostu. Bądź też wyjaśnij sobie istniejące relacje, to na czym one się opierają. Czy możesz wiązać z nimi przyszłość, czy masz po prostu, bo to jest para, która idzie w gwizdek, czy masz właściwie tutaj się w to angażować, czy to przetrwa, czy to jest tego zaangażowania, uczucia warte. Też ta Królowa Kielichów może pokazywać osobę, którą jesteś bardzo żywo zainteresowany. To jak ta osoba się czuje, czy, czy ta osoba ma poczucie bezpieczeństwa, czy ta osoba tobie daje poczucie bezpieczeństwa, czy wnosi jakąś stałość. Czy też, czy jest to osoba tobie wierna? Bo kogoś tutaj masz ochotę przegonić, tak? Giermek mieczy. Dużo się tutaj dzieje w obszarze personalnym, przede wszystkim dotyczących, do, w sprawach dotyczących Twojego otoczenia, ludzi z Twojego otoczenia, Twoich osobistych spraw. Um, wiadomości też tutaj do Ciebie jakieś docierają, które, na które należy szybko zareagować. Łapciu, dziewczyna, ojej. <laughs> Cii. Łapka. Już się towarzystwo wyciszyło. E, możliwe też, że tutaj e, jest mm, nowa miłość, która bardzo szybko się rozwija. Nie wiem, czy nie za szybko, intensywnie tutaj jest, tak? Może być też jakiś pomysł u młodej osoby, która chce iść w świat, która chce ruszyć z jakimś działaniem, z jakimś projektem, która nagle się zakochała. Może to być twój syn, twoja córka. E, I e, ty podchodzisz jakby z pełnym zrozumieniem do tego, ale też masz w sobie mm, taką dozę czujności, albo po, po, powinieneś, powinnaś mieć taką dozę czujności. Um, Pokazują się tutaj też jakieś celebracje. Tak, dziesiątka kielichów, czwórka buław, spotkania rodzinne, spotkania towarzyskie, które są dla Ciebie takimi bardzo przyjemno, przyjemnymi okolicznościami. Mogą być zaproszenia na śluby, mogą być zaproszenia na jakieś rocznice.
Być może też sama będziesz myślała, myślał o tym, żeby odnowić śluby, żeby też wprowadzić więcej romantyzmu do związku. Relacje zapoczątkowane w, w tym okresie mogą szybko się rozwijać. Trzeba tylko zadbać o to, żeby utrzymać ten ogień, rycerz buław jako wyzwanie. Też trzeba zadbać o to, żeby związki były oparte na szczerości, bo jakaś nieszczerość się tutaj pokazuje, coś jest ukryte, tym bardziej, że mamy kartę księżyca jako kartę tajemnic po prostu. Bliźnięta pragnące dziecka, powiększenia rodziny mogą jak najbardziej się o to starać. Królowa Kielichów jako wasza energia to jest macierzyństwo, czwórka buław, dziesiątka kielichów, powiększenie rodziny. Mamy również księżyc, który może mówić o, o poczęciu, a z buław to jest także ciąża, także jak najbardziej też. Ale też mam wrażenie, że rozwijacie się bardzo kreatywnie. Że też możecie mieć kogoś w swoim otoczeniu niezwykle kreatywnego, ale również niezwykle intuicyjnego. Słuchajcie tego, co ta osoba mówi. To jest osoba czująca, to jest osoba, która wyczuwa sytuację, która ma wspaniałą intuicję. Te karty też mogą mówić o tobie, jako osobie, której intuicja doskonale pracuje, wspaniale się rozwija. Zwracaj uwagę na tą intuicję, bo będziesz więcej wyczuwał, aniżeli widział, aniżeli odbierał, aniżeli mm, mm, przerabiał umysłowo, tak? Tutaj bardziej doś-, doświadczasz bądź też wyczuwasz, tak? Buławy to są doświadczenia, natomiast kielichy to jest czucie i ty, i ty ewidentnie na tym czuciu się tutaj opierasz. Jest również szansa na zrobienie porządku na, z jakąś nieruchomością, z jakimś domem, z czymś, co ma ci dawać poczucie bezpieczeństwa. Załagodzenie, poprawienie sytuacji, uzdrowienie sytuacji, to jest ta dziesiątka, dziesiątka kielichów, tak? Czyli ten rok kończysz jakimś radosnym wydarzeniem, jakimś takim wydarzeniem, które daje ci poczucie bezpieczeństwa, gdzie jest jakieś też poczucie spełnienia, zrealizowania, zakończenia czegoś z sukcesem, tak? Czegoś, na czym ci zależy. Królowa kielichów. Może kogoś też tutaj, o kogoś dbasz, z kimś się zbliżasz, jest jakieś zespolenie, jakaś jedność, pogodzenie się. Pięknie to wygląda.
Dom nad jeziorem, dom nad wodą, też się tutaj to pokazuje. Coś, co cię, miejsce, coś, osoba, która ciebie uzdrawia, która ciebie stabilizuje. Przepięknie. Przepięknie się tutaj to pokazuje dla osób, które szukają jakiegoś azylu. Azylem może być osoba do kochania, azylem może być miejsce, w którym zamieszkasz, lub miejsce, które sobie wykreujesz, lub sytuację, którą sobie wykreujesz, bo będziesz bardzo kreatywny, twórczy, jednocześnie też bardzo aktywny w swoich działaniach. Tutaj jest też zalecenie, żeby nie czekać z jakimiś realizacjami. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pa, pa.